Znajdujemy się w Karpaczu i jesteśmy na obiekcie, który jest w renowacji. Hotel Sanssouci. Tak, po francusku wszyscy mówią Sanssouci, Sanssouci, ale prawidłowo powinno się czytać Sanssouci. Praktyki to zdecydowanie wartościowy czas i powiedziałbym, że bardzo konieczny obowiązek. Myślę, że największą wartością praktyk w Erbudzie jest kontakt z ludźmi. Kierownicy poświęcają praktykantom bardzo dużo uwagi, znajdując zawsze czas, żeby z nami porozmawiać, przejść się po budowie, wytłumaczyć wszystko, odpowiedzieć na pytania, które nas nurtują, aby po prostu opowiedzieć nam o doświadczeniach swojej, ze swojej pracy. Właśnie wracam z szybkiego kursu o zbrojeniu. Liczyłam przed chwilą, ile potrzeba betonu. Będziemy zamawiać beton, który dzisiaj przyjedzie i będzie zalewał zbrojenie. Robiliśmy już najróżniejsze rzeczy. Od pracy przed komputerem, pracy w wykopach, pracy w środku. Więc zależy od dnia, zależy od potrzeb w danej chwili. Można czytać pełno książek, ale nic nie zastąpi tego, jak pójdzie się na budowę. Zobaczy jak jest układane zbrojenie. Tutaj gdzie stoimy, będzie żuraw? Tak, tutaj gdzie stoimy, będzie żura. Geodeta nam wyznaczył tutaj, w którym miejscu mają stać te, stać te stopy i pracownicy układają, układają zbrojenie, także teraz kontrolujemy po prostu. To jest dobrze, dobrze ułożone i przy okazji się uczymy rysunków zbrojenia. Bardzo lubię patrzeć na asertywność tych e, kierowników i brać z nich przykład, bo na budowie trzeba być twardym, e, nie dawać się, naprawdę trzeba umieć zarządzać ludźmi, trzeba być odpowiedzialnym e, i tak wszystkiego można się od nich nauczyć. Ja myślę, że od kierowników możemy się nauczyć, jak koordynować wiele zadań jednocześnie i jak ze sobą współpracować. No, nie ma dobrej budowy bez współpracy między kierownikiem a pracownikami i też po prostu między kierownictwem. Jeżeli praktykantowi zależy na tym, żeby mieć zajęcie faktycznie na 8 godzin, to kierownictwo jest bardzo otwarte i zawsze nam znajdzie coś do robienia. A zależy? Tak, no na naszej czwórce myślę, że bardzo zależy na tym, żeby jak najwięcej wynieść z tej budowy. Zuję ja chcieli nawet przedłużyć praktyki, o co takim się tutaj podoba. Jesteśmy w ciągłym duchu. Czas tutaj pędzi naprawdę strasznie szybko. Przychodzimy rano, za chwilę trzeba coś zrobić, gdzieś iść dalej. Zdu Będziemy stawiali x tutaj w tym miejscu. Możesz się pokazać. Tak. Na żółto jest ściana do wyburzenia. Widzimy, ściana jeszcze stoi. Sorry. Więc trzeba zaznaczyć pracownikom, żeby wiedzieli. Że ta ściana będzie wyburzana. Mi się wydaje, że Erbud prowadzi ciekawe inwestycje w tym momencie. Zresztą jesteśmy na bardzo ciekawej inwestycji, bo jest to renowacja starego hotelu. Myślę, że on do czynienia jest bardzo ciekawym obiektem. Możemy okay. obserwować zarówno remont starego budynku, jak i wznoszenie tej nowej części. No i sama lokalizacja jest bardzo piękna. No, ja wyniosę z budowy. Przede wszystkim nową perspektywę na to, jak to wszystko wygląda. I o ile wcześniej, kiedy przyszłam na budowę, zawsze twardo stałam przy tym, że będę tylko w biurze projektowym i nie interesuje mnie budowa, to na dzień dzisiejszy mogę śmiało powiedzieć, że chciałabym kiedyś też spróbować pracy na budowie.